Siema widzu. Na wstępie chciałbym Cię jeszcze zaprosić na mój kanał Twitch, gdzie streamuję różne gierki. Link do Twitcha w opisie. Apexie. Polecimy Lifeline, jak zawsze, standardowo. Najlepsza postać, polecam każdemu. Bardzo silna.
Wygramy to. Ty i ja.
Łatwe podnoszenie sojuszników. No, ogólnie ma wszystko. Może nie jest jakaś mobilna, no ale jest dobra. Po prostu. Dużo do golda nie brakuje.
Poznaj swojego czempiona.
No, ogólnie, jakby to powiedzieć,
Mhm.
Jestem dowódcą skoku.
Parę gierek, parę gierek.
Dobrze.
Zaledwie parę gierek.
Twitch? Или что?
To już mnie wysnajpił ziutek. Oczywiście dupa go chyba boli. Zresztą on nie ma 13 followersów jak ja.
А, ну тоже Twitch.
No, ewidentnie go to boli, no. Co mogę powiedzieć więcej, no.
Myślę, że powinniśmy tu wylądować.
Lecimy na zagrodę. Zagroda OP, OP miejsce.
Go, go, go.
Dosyć obijania się, lecimy.
Nie wiem, o co mu chodzi. Zaraz mu pokażę, jak gra taki ziutek na Lifeline.
O Boże.
Oczywiście
Go, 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 Shadow.
lecę, wypierdalam się. Taki jest plan. Szybka wypierdolka i zmiana drużyny. Bo ja z nim grać nie będę. No. O kurwa. Dobrze się zaczyna. Trzeba wspomóc drużyny, co? No, jakaś broń tutaj. Pyk, pyk, tutaj ten tego. Zobaczmy, co to będzie. O kurwa, chuj będzie. O.
Weź to. Pomoże ci. Wroga osłona tutaj.
O kurwa.
Tutaj. Mamy tu inny oddział. Przygotujcie się. Strzelają tu do mnie. Dobra robota. A teraz.
Podleczymy go trochę. Chyba trzeba się stąd wycofać. No niestety nie mam... O kurwa. Powalił. Zaraz trzeba wejść. Tutaj chyba z pięści trzeba go... Ziuta najebać. O, ale mu wyjebałem.
Wewnątrz pierścienia. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Atakuję.
A, żyje.
Muszę...
Oj, nie żyje. No dobra.
Palili mnie.
Ale jest dobrze, jest dobrze. Oni zero mają.
W pobliżu.
No prawie zero, no mają połowę. Ale to nie ma znaczenia. No ja mam zero niestety. No. To chyba tyle z poradnika. Znaczy z poradnika, kurwa, z grania rankedów. Ogólnie taka główna rada, nie grajcie ich.
Wroga osłona zniszczona.
To wpłynie warto.
Żartowałem, mam najlepszą drużynę.
Załatwiłam cały oddział. 5 gwiazdek.
O.
Where you from?
Oczywiście się tak zadaje pytania, ale jemu nie odpowiadamy, bo to nie jest żaden kolega.
Zabrałam sztandar naszego sojusznika. Do zobaczenia wkrótce.
Dobra, wracamy do gierki.
Twoje umiejętności okazały się przydatne.
Tutaj trzeba... O.
Nigdy się nie poddaję. Nie zapominaj o tym.
Słuchajcie, czy się opłaca brać R99? No pewnie, że tak. Ja chyba sobie zagram tym razem R99 i R301. Bo wydaje mi się, że to może być dość silne. Mhm. O kurwa. Nie taki był plan. Po chuj ja tyle tego zbieram. Żeby się wyjebać później?
Strzelają tu do mnie.
Nie ma co. No jak zwykle.
Jestem pod ostrzałem.
Nie widzę przeciwników.
Żałosne. Dali się dorwać. Rzucam granat odłamkowy. Rzucam granat termitowy. Ładuj. Strzelają tu do mnie.
A.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Właśnie zniszczyłam osłonę. Ładuję osłony.
Gdzieś tam podchodzi chyba.
Wróg jest blisko. Ładuję osłony. Nie martwcie się o mnie. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Strzelają tu do mnie.
O!
Powalili mnie.
Aha! No dobra.
Bon voyage.
To mój błąd. No niestety, no myślałem, że on ma 0.
Udzielam pomocy.
Myliłem się.
Potrzebuję osłony.
No niestety, tak się kończy.
Tak się mówi, nie?
Witam was widzowie w kolejnej gierce.
Przygotować się. Ruszamy.
Tym razem lecimy na targ. Ta sama mapka, ta sama postać. Nic nowego. Tak samo dostanę w pierdol, to też nic nowego. Także no, zobaczymy, co to będzie w ogóle.
Celował przeciwko mnie.
Kurwa, dobra.
Pierwsza krew. Musiało na kogoś paść.
Dobra.
Osłonę. Zostało 45 sekund do zamknięcia pierścienia. Jak cię załatwi? Właśnie zniszczyłam osłonę.
Leży.
Wróg leży. Jestem pod ostrzałem. Ostrzałem.
Dobra, drugi leży.
Kolejny wróg leży. Leci ołów!
Dobra, trzech mamy.
Wspaniale. Wykończyliśmy cały od...
I tak, to było fajnie. O, a tam się podnoszą.
Widzę tam ofiarę. Widzę tam cel. Długi dystans.
Ciekawa sprawa, to jest 200 metrów. Tam się strzelają. O kurwa.
Przeciwnik na tamtej pozycji. Strzelam. Zauważ.
Nie, jestem pod ostrzałem.
Dobra, leży.
Rozwaliłam osłonę celu. Wróg powalony. Zaczynam ostrzał naszej ofiary.
Ja chyba za dobry jestem z tego.
Czempiona! Muszę... Oznaczyłam obiekt. Słuchajcie, zbliża się inny oddział. Wróg leży. Idzie ze mną. Rozbiłam do mnie.
Dobra.
Kolejni wrogowie załatwieni. Ładuję. Wróg tam. Strzela! Przeładowuję. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Muszę trochę podładować osłony. Inny oddział do nas strzela. Mam nadzieję, że nie są w tym dobrzy. Jestem pod ostrzałem. Zauważyli mnie. Zmiatam stąd. Jestem pod ostrzałem. Właśnie rzuciłam osłonę. Wykrwawiam się. Zostałam. Tutaj. Rzucam aureolę. Przeładowuję. Jestem ostrzałem. Wroga osłona zniszczona. Wróg! Wstawaj. Lajka jest przy tobie. Wroga osłona zniszczona.
No ajajaj, no. Kurwa. Brak amunicji. Ale to była dobra gierka. Witam widzowie w trzeciej gierce. Tym razem zmiana. Ale nie we mnie, nie we mnie, ja się nie zmieniam. Jebać takie zmiany. Wy też się widzowie nie zmieniajcie. Zmieniłem tylko drużynę. Bo tamta była za słaba, żeby wygrać. Ale ta drużynka. No, ja to czuję. Aha. No dobra. Okej. Nie, to się kurwa wytnie.
Słyszałam o tobie. Niczego przede mną nie ukryjesz.
Tego nie będzie. Tego nie będzie na pewno. Pierdolę. Tu chodzi.
Niedaleko, zostało 45 sekund.
No. Jestem, wracam do gierki. Wiedziałem, że tak się stanie, dlatego się wywaliłem. Moja śmierć nie była po nic. Ona była, żeby zmotywować tego właśnie zawodnika.
Mamy 30 sekund na dotarcie do kolejnego pierścienia. Jak pan?
Kurwa.
Odpalam wielki moździerz.
Ty, ale poczekaj z tym moździerzem. Ty, ziutek.
Do mnie strzela.
Pierdolę, ty ich może już podniosę. O kurwa.
Nie, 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 kurwa, nie. No niestety. To widzowie do następnej gierki. Widzowie. Jest to oczywiście kolejna gierka, ale to jest czas na zmiany. Tym razem gramy Ashką. Najlepszą postacią w tej gierce obecnie. Nie ma lepszej. No i po prostu nie ma. Lifeline? Ona może jest zajebista. Może jest niesamowicie dobra. Ale Ashka?
Ktoś wylądował blisko mnie. Zniszczyłam osłonę wroga. Stawiam ogrodzenie.
No, niestety widzowie, nakłuj mi w gierkę.
Będziemy wiedzieli.
Bo gierka to mi laguje.
Dostałam.
Czempion dokonał złego wyboru. Strzelam.
Rozstawiam ogrodzenie. Obwód
Niestety. Miałem za dużo. Za dużo. O kurwa. Zaraz wracam, widzowie. No niestety, widzowie. Całą przygodę kończymy... Ha. Z karą. No trudno się mówi. Ach, kurwa. Jakie to życie jest ciężkie. No trudno. Wrócę silniejszy. Nara, widzowie. Pozdrawiam was.